Przygotuj się na niezrównaną wydajność, doskonałe wyniki i większe zyski. Czerp korzyści z ułatwionej obsłudze codziennej i kabiny, która wyznacza zupełnie nowe standardy. Witamy wśród najpotężniejszych ciągników produkcyjnych na świecie. Poznaj niezrównaną moc nowego silnika JD18X. Zmaksymalizuj liczbę hektarów pokonywanych każdego dnia, używając największych maszyn współpracujących, bez konieczności stosowania płynu DEF AdBlue i ciesz się znacznymi oszczędnościami. Nowa modułowa budowa z żeliwa sferoidalnego gwarantuje wytrzymałość maszyny nawet w najtrudniejszych warunkach na polu. Realizuj wymagające zadania szybciej dzięki 33-tonowemu ciągnikowi, którego dociążysz do 38 ton, co zapewnia wykorzystanie maksymalnego momentu obrotowego wynoszącego 4234 Nm w modelu 9RX 830 i pozwala pracować z dowolnymi maszynami współpracującymi na najbardziej stromych wzniesieniach. Nasza łatwa w obsłudze przekładnia E21 skutecznie wykorzystuje wyjątkową moc i moment obrotowy ciągnika 9RX. Wysoce wydajny układ przeniesienia napędu z 21 biegami pozwala łatwo utrzymać żądaną prędkość na polu, gwarantując wyjątkowo niskie straty mocy. Duża powierzchnia styku z trzema rolkami środkowymi zapewnia niezrównaną przyczepność w każdych warunkach obciążenia i ogranicza ugniatanie gleby do absolutnego minimum. Przystosowany do szybkiego montażu przedni obciążnik montowany pod przodem ciągnika o wadze 1000 kg oraz nawet cztery tylne obciążniki jednoczęściowe o wadze 340 kg sprawiają, że ciągnik 9RX można szybko dostosować do różnych zastosowań. Dzięki modelowi 9RX problemy z wydajnością hydraulicznie napędzanych maszyn współpracujących należą już do przeszłości. Koniec z kompromisami w zakresie hydrauliki. Dzięki wzorcowemu przepływowi do 636 litrów na minutę ciągnik 9RX zapewnia wystarczającą moc hydrauliczną do zastosowań wymagających dużej mocy, takich jak na przykład siewniki pneumatyczne. Nasz opcjonalny system inteligentnego zarządzania mocą IPM wykrywa, kiedy pompy pracują ciężej i odblokowuje do 40 dodatkowych koni mechanicznych, aby utrzymać maksymalną wydajność całego układu. Ciągnik 9RX pozwala na dłuższą pracę w polu i skraca czas codziennej konserwacji do minimum. Umożliwia to zbiornik oleju napędowego o pojemności 1951 litrów oraz opcjonalny system szybkiego tankowania, dzięki któremu napełnienie zbiornika zajmuje mniej niż 4 minuty. Aby przeprowadzić obsługę codzienną, również wystarczą 4 minuty. Wszystkie punkty serwisowe są szybko i łatwo dostępne z ziemi, dzięki czemu obsługa codzienna jest dziecinnie prosta. Z podestu łatwo jest uzyskać dostęp do punktów serwisowych wokół kabiny, w tym kamer, lusterek, wycieraczek i wlewu płynu hydraulicznego.
Wydłużony okres międzyobsługowy układu hydraulicznego wynoszący 4000 godzin oraz fabrycznie zamontowany wentylator o zmiennym kierunku przepływu minimalizują czas bezczynności. Kabina CommandView 4 Plus to jedna z najbardziej luksusowych i komfortowych kabin ciągnika na rynku. Zapewnia ona przestronne środowisko pracy z 15% większą powierzchnią podłogi i 20% lepszą widocznością w prawo. Nowa konstrukcja zapewnia dobrą widoczność na zaczep rolniczy. Specjalnie dla modelu 9RX zaprojektowaliśmy czteropunktowe zawieszenie kabiny o 3 stopniach swobody, które amortyzuje silne uderzenia, zapewniając płynną i komfortową jazdę. Oddzielenie od układu napędowego minimalizuje hałas w kabinie. Układ kierowniczy Active Command Steering dostosowuje wymaganą siłę kierowania do prędkości jazdy, zapewniając bezwysiłkowe i precyzyjne prowadzenie. Wygodny fotel z funkcją masażu, wentylacją i możliwością obracania uosabia czysty luksus. Ale to jeszcze nie wszystko. To, co naprawdę wyróżnia model 9RX, to rozwiązania Precision Ag Technology. Ciągnik 9RX jest standardowo wyposażony w łączność JD-Link, zintegrowany odbiornik StarFire oraz wyświetlacz G5 Plus Command Center. Wyświetlacz Command Center G5 Plus ma największy w naszej historii ekran o przekątnej 12,8 cala, dzięki czemu mieści się na nim jeszcze więcej ważnych informacji potrzebnych do efektywnego monitorowania i zarządzania pracą ciągnika. Posiada również znacznie szybszy procesor, który zapewnia krótszy czas uruchamiania, a wszystkie dane wizualne są prezentowane w pięknej, wysokiej rozdzielczości. W ciągniku 9RX udało nam się płynnie zintegrować wszystkie najważniejsze funkcje rolnictwa precyzyjnego. Łatwy dostęp do funkcji AutoTrack, One Click Go Auto Setup, sterowania sekcjami, zmiennego dawkowania, ISOBUS i pasywnego prowadzenia narzędzi sprawia, że dzień pracy jest bardziej wydajny i produktywny niż kiedykolwiek wcześniej. Chcesz dokonać transformacji swojego gospodarstwa? W takim razie czas na nowy ciągnik 9RX. Nowy 9RX. Wejdź na kolejny poziom wydajności.